Prace nad budową nowego lodowiska w Bytomiu idą do przodu. Pandemia koronawirusa nie pokrzyżowała planów, a sam obiekt może być oddany do użytku szybciej niż planowano. Początkowo prace miały zakończyć się we wrześniu 2021 roku, lecz obecnie szacuje się, że lodowisko będzie gotowe już w połowie przyszłego roku.
Pomimo trwającej pandemii koronawirusa w Bytomiu trwają intensywne prace związane z budową nowoczesnego lodowiska. W tej chwili wykonawca zakończył już prace tynkarskie oraz prace instalacyjne w budynku administracyjnym obiektu. Trwają przygotowania do wylania posadzek w szatniach zawodników. Toczą się też prace związane z budową trybun oraz przygotowania do montażu płyt warstwowych na budynku lodowiska.
Daleko posunięte są także prace związane z infrastrukturą drogową.
Zakończyły się prace związane z budową układu drogowego od strony południowej, wschodniej i zachodniej. Trwają prace brukarskie przy tworzeniu układu drogowego od strony północnej.
Na lodowisku nie zabraknie także trybun, a przed obiektem dużej ilości miejsc parkingowych.
Nowoczesna hala lodowiska będzie wykonana w całości w technologii żelbetowej monolitycznej, a zwieńczona będzie dachem z drewnianymi dźwigarami. Pomieści 1400 widzów, a przed halą będzie mogło stanąć 120 samochodów i autobusów.
Koszt budowy nowego lodowiska w Bytomiu ma wynieść niespełna 40 milionów złotych, z czego 15 milionów pochodzić będzie z dofinansowania Ministerstwa Sportu.